Machina Arcana. Jeny, jak ja się cieszę, że ja mogę w końcu Wam o tej grze opowiedzieć. Dużo czasu minęło, odkąd ją mam. Znaczy w sumie nie aż tak dużo czasu są, bo gry podobnych rozmiarów to przeważnie na kanale trochę dłużej trzeba poczekać, aż cokolwiek o nich powiem. Natomiast cieszę się, że przed tym momentem mogę Wam o niej powiedzieć, bo nie ukrywam, miałem dużo przemyśleń na temat tej gry. I generalnie dostaliśmy do zrecenzowania wydawnictwa Galakta, za co bardzo dziękuję. Na kanale jest również wideoinstrukcja, w której zobaczycie, gdzie jest dokładnie wytłumaczone, jak się w tę grę gra. Wideoinstrukcję uważam za konieczną, dlaczego o tym zaraz powiem. Jest dosyć długa pewnie, jeszcze jej nie zmontowałem, więc nie wiem, ale no raczej jest długa, bo tutaj jest dużo rzeczy do wytłumaczenia. Rzućmy teraz okiem tak szybko na planszę, żebyście mieli ogólnie pojęcie, czego się spodziewać po tej grze. Tutaj każdy z graczy wcieli się w odkrywcę, którym będzie przemierzał właśnie takie oto dziwne miejsca połączone ze sobą. To będzie mapa, która zawsze będzie złożona z 4 kafelków, 2 na 2. Będzie możliwość podłożenia innych kafelków, ale to będzie się wiązało z usunięciem dwóch innych. Na tych kafelkach mamy na różnych polach różne pola akcji, które możemy wykonać, które możemy odpalić. Te pola są jednorazowe, co oznacza, że po skorzystaniu z jakiejś tam akcji umieszczam na nim żeton zniszczenia, żeby zaznaczyć, że już inny gracz z tego nie może korzystać, tak? No i gra jest podzielona na rundy. Teraz jest faza odkrywców w jednej rundzie. W tej fazie gracze decydują, w jakiej kolejności wykonują swoje akcje. Mają kondycję na swoich planszach gracze, które będą wydawać po to, żeby móc te akcje wykonać. No i następnie, jak już gracze swoje akcje wykonają, w tym momencie przechodzimy do fazy rozstawiania, gdzie na planszy potencjalnie mogą się pojawić nowe przyjemniaczki, jakieś potwory. Po czym, jak już będzie ta faza, to zobaczymy, czy wydarzy się jakieś wydarzenie grozy. Jeżeli do tego wydarzenia grozy dojdzie, to musimy rozpatrzeć. Następnie jest faza potworów, gdzie potwory generalnie zgodnie z tym, co jest opisane na ich kartach, będą do nas się zbliżać i nas atakować na różnego rodzaju, na różne sposoby. Następnie, słuchajcie, mamy i sprzęty, które będziemy dobierać i będziemy te sprzęty sobie rozbudowywać po to, żeby to miało ręce i nogi. Wszystko po to, żeby postępowała fabuła, która jest na takich właśnie kartach scenariusza i za każdym razem, jak uda nam się przejść do następnego rozdziału, to przerzucamy strony, przerzucamy strony, przerzucamy strony, aż w końcu dojdziemy do końca i rozegramy ostateczne spotkanie.
To wszystko właśnie w takich klimatach połączone, które są efektem połączenia Cthulhu ze steampunkiem. Zależało mi, żeby wybrać jakieś takie eleganckie, wygodne miejsce, w którym mógłbym się odpowiednio dobitnie poznęcać nad instrukcją. Ponieważ ta instrukcja, słuchajcie, to jest dla mnie jeden z największych minusów tej gry. I od razu Was też uspokoję, że nawet można by na to spojrzeć na zasadzie dla mnie, ja osobiście na tę grę patrzę, że to jest dla mnie jedyny minus tej gry. Ale jest to poważny minus tej gry. Ktoś się mnie w komentarzach pod... <laughs> Spadłem. Ktoś się tutaj mnie w komentarzach pod bestsellerami pytał, czy ja nie rugam jednej edycji za instrukcję z poprzedniej edycji. Nie wiem. Nie wiem, za którą edycję rugam. Wiem, że nie podobało mi się to. Powiem, i to jest ciekawe, że jak już przejdę przez tą instrukcję, to potem siadam do gry i naprawdę, i to było coś takiego, że ja na tę instrukcję poświęciłem praktycznie całą sobotę. Bo są dwie takie broszury, gdzie generalnie najpierw mówi się, najpierw przeczytaj to, potem instrukcja. I ja na to poświęciłem prawie całą sobotę. Prawie, no bo od rana do wieczora, w międzyczasie robiłem różne rzeczy, więc robiłem przerwy, coś tam robiłem, ale generalnie cały dzień mi upłynął pod znakiem czytania tych instrukcji. I ja wam powiem tak, doszedłem do wieczora i Basia, byliśmy z Basią umówieni, że w sobotę sobie zagramy i ja mówię wieczorem, mówię, kotek, sorry, nie, ja nie chcę w to grać. Ja nie mam siły, jestem wykończony, nie mam ochoty obcować w momencie z tą grą. Strasznie dużo przeklinałem przy czytaniu tej instrukcji. Moje dzieci się jak zwykle nauczyły nowych, fantastycznych zwrotów. I teraz co jest problemem tego? Powiem wam, problemem nawet nie jest to, jak ta instrukcja jest rozłożona. Mogłaby być moim zdaniem nieco jaśniej podzielona na przygotowanie, opis poszczególnych elementów, opis faz, opis akcji dodatkowy. Mogłoby to być troszkę intuicyjniej zrobione, ale największym problemem dla mnie jest tu język. Jest to napisane moim zdaniem tak cholernie nieprzystępnym językiem, że ja się trochę męczę. I tutaj jednak jest coś takiego, o czym ja słyszałem, jak pracowałem w agencji marketingowej, mówiło się to oczywiście w kontekście copywriterów i copywritingu, że cenione jest w zawodzie, prawda, tak zwane lekkie pióro. To jest zwrot, z którego się bardzo dużo nasłuchałem. I okazuje się, że to lekkie pióro to jest coś, czego ewidentnie co jest konieczne i wymagane powinno być w przypadku autorów instrukcji do gier planszowych i tłumaczy i redaktorów instrukcji do gier planszowych, a na pewno takich, gdzie jest tego naprawdę sporo, bo jak tam jest instrukcja krótka, prosta, to wiadomo, już nie ma sensu, już nie rozdrabniajmy się. Żeby dać Wam przykład tego, o co mi chodzi, to zapamiętałem taką jedną rzecz, gdzie mamy opis przedmiotów, gdzie mamy opisane, jak przedmioty się łączą. I mamy tutaj coś takiego. Ulepszanie przedmiotów. Ulepszać można nawet ulepszenia. Nie, poczekajcie, gdzie to jest.
Przedmioty na wyposażeniu można ulepszać, korzystając z innego przedmiotu tego samego typu. Jest to możliwe dzięki łącznikom ulepszenia u góry i lub u dołu karty, o ile oba przedmioty posiadają pasujący symbol ulepszenia. Na tą samą rzecz użyto w jednym zwrocie tutaj dwa określenia, że coś jest albo symbolem ulepszenia, albo łącznikiem ulepszenia, a obie te rzeczy opisują to samo. Chodzi o to, że karty przedmiotów mają na bokach taki specjalny rodzaj właśnie taki, nazwijmy to, nie wiem, no, taki symbol. I teraz chodzi, że jak na innej karcie z jej boku znajdziemy pasujący symbol, to możemy te przedmioty ze sobą połączyć. Jakby to jest wszystko, tak? To jest ta zasada. Ale tutaj ten symbol jest nazwany w tej jednej krótkiej wypowiedzi, którą przytoczyłem, jest nazwany łącznikiem ulepszenia i symbolem ulepszenia. Po co tak? Po co, czemu nie prościej? Nie wiem, liczył sobie od słowa użytego w instrukcji, czy co, o co chodzi. To było złe. To było złe i mówię, najlepsze jest to, że usiedliśmy następnego dnia wieczorem, w niedzielę wieczorem, usiedliśmy faktycznie do tej gry, usiadłem i ja mówię, ty, to nie jest aż takie trudne. Zaczęliśmy grać i ja tak, ty poczekaj, to nawet to idzie. I nagle okazuje się, że na szczęście jest to. Zupełnie serio. Po przeczytaniu instrukcji i zagraniu to się okazało wybawieniem. I potem już jakoś poszło. Naprawdę potem już jakoś poszło. Więc instrukcja tej gry była dla mnie koszmarnym przejściem, jednym z najgorszych od momentu, jak ja zacząłem w tę grę, od momentu, jak ja zacząłem grać w gry planszowe. Przejdźmy jednak do plusów i zacznijmy od wykonania. Jest naprawdę dobrze. Solidny karton, cudne klimatyczne ilustracje, wszystko mi się tu zgadza. Najbardziej jednak podoba mi się insert, który sprawia, że nie dość, że całość bardzo łatwo rozłożyć, to schowanie jej również nie zajmuje nam długo. I tak jak mówiłem, ta instrukcja to był dla mnie jedyny minus, bo poza tym mi się wszystko w tej grze podoba. Podoba mi się to wykonanie, podoba mi się klimat. I to jest to, co w tej grze moim zdaniem działa najlepiej, co najlepiej działa na korzyść tej gry. Basi na przykład nie do końca się podobało połączenie steampunku z Cthulhu. Podobała jej się gra, ale nie podobało jej się to połączenie steampunku z Cthulhu. Moim zdaniem te rzeczy do siebie pasują bardzo dobrze. To, co tutaj, to właśnie ta gra pokazała najlepiej. No i umówmy się, jako gra taka Ameri, prawda, no to tutaj właśnie najbardziej powinno zależeć nam na tym, czy jest ten klimat, czy ta historia jest wciągająca. Kurde, jest. Jest bardzo dobrze. To naprawdę, jak tutaj ta historia została opisana, to jest to bardzo ciekawa, bardzo oryginalna historia i naprawdę jesteśmy ciekawi tego, co tam się dzieje, kurde, dalej, co tam się wydarzy dalej. I idziemy za tym. I naprawdę, i najlepsze jest to, że to nie jest tak, jak czasami mamy w grach, gdzie ta historia jest na Karcie spotkania, gdzie raz na rundę, przez całą grę raz na rundę się dobierze jakąś kartę spotkania, a potem rund mamy, nie wiem, 10 i jakby no, się przeczytało 10 kart spotkania, to jest fabuła. Nie, tutaj tej fabuły było dużo w wielu różnych miejscach. Mamy w samych rozdziałach, mamy na kartach postaci, mamy na kartach wydarzeń, na kartach wydarzeń grozy, na wrogach. Jest tego wszędzie tutaj jest pełno historii i to wszystko się łączy w jedną spójną całość, więc my faktycznie rozgrywamy po sobie kolejne scenariusze. Tych kart jest dużo, więc każdy scenariusz można zagrać więcej niż raz też i nie stracić jakby, nie czuć, okej, no ponieważ jakby główne te karty rozdziałów będą zawsze takie same, no więc będzie jakieś takie poczucie przechodzenia tego samego, ale będzie takie jakby alternatywne przejście tej samej historii, które też moim zdaniem ma absolutnie sens. Podobało mi się, jakkolwiek niewiele rzeczy tu jest mechanicznych tak do wzięcia pod uwagę, to jednak trochę tego jest. Bardzo mi się podobał pomysł na przedmioty, na rozbudowanie ich, na łączenie ich, bo to jest jakby fajny sposób na faktycznie na rozbudowywanie postaci w trakcie gry, w trakcie rozgrywki, ale właśnie jakiś taki, który zmusza do takich coś z pogranicza łamigłówek. Na zasadzie mam takie przedmioty, ok, mogę mieć jeden główny i mogę go jakoś ulepszyć, to może wziąć lepiej to, to potem połączyć z tym, tutaj zamienić, tutaj zachachmęcić. Naprawdę było trochę główkowania z tego, jak sobie to przed sobą ułożyć i to dawało różnicę, naprawdę, jak się po prostu zaczynało z jakimś takim totalnie basic zestawem albo z niczym, podeszło się do paru skrzyni, zebrało się parę kart i nagle taki i potwory po prostu pierwszego poziomu nie miały z nami szans. Okej, no to jest Ameri, są kostki, gra potrafi być losowa i potrafimy mieć pecha i na przykład zanim my dojdziemy do jakichś fajnych sprzętów, mieliśmy taką jedną rozgrywkę z Basią, gdzie ja po prostu nie mogłem trafić na nic ciekawego, jeśli chodzi o sprzęty, a za chwilę na mnie zaczęły naparzać dosyć mocne potwory. Także był taki moment, że ja na przykład atakowałem swoim podstawowym atakiem, gdzie miałem jedną białą kość, a biegł za mną potwór, który mnie atakował trzema czarnymi. No więc tak <laughs> było to ciężkie, ale no powiem, że no, ale Boże, taki urok też trochę tych gier. Bardzo mi się podobali ci wrogowie i to, że ta talia naprawdę nie jest mała. Tych wrogów tu jest kilku, więc to nie jest tak, że nas zaatakuje 50 kopii jednego rodzaju wroga. Nie. Każdy z tych wrogów jest trochę inny i działa trochę inaczej. Ale podoba mi się ich system, podoba mi się ta sztuczna inteligencja tego, bo jest bardzo prosta w swoim założeniu. On będzie chciał Wam zrobić to wszystko, co ma tu opisane, a jak nie będzie mógł czegoś zrobić, to będzie chciał po prostu do Was podbiec jak najbliżej.
I to jest wszystko. Ale to starczy. To w zupełności starczy, żebyśmy my czuli ich oddech na plecach i żebyśmy my kombinowali, jak to zrobić, żeby się tego pozbyć. Podoba mi się kooperacja w tej grze. Ale to jest jeden taki, to jest plus dla mnie, ale na przykład znowu nie dla Basi za bardzo, bo jest coś takiego, te pola akcji, które się niszczą, tak? Korzystasz raz z pola akcji i je niszczysz. Co może być plusem dla wielu osób, a dla innych minusem, ponieważ to zmusza troszkę do czegoś takiego, żeby nie iść ramię w ramię, żeby w miarę się rozdzielić, no bo chyba że będziecie na planszy, a są takie plansze, gdzie na przykład jest dużo różnych pól akcji, no ale są takie, gdzie na przykład jest jedna skrzynia i tak, no dobra, no to ja pójdę tam, a ty pójdziesz w tamtą stronę, żeby z tych pól jak najlepiej skorzystać. No i teraz dla Basi było to takie słabe, bo przez to, że byliśmy daleko od siebie, to nie mieliśmy za bardzo jak na przykład sobie pomóc, coś sobie podać i tak dalej. Ale mi z kolei to się właśnie podobało, bo myśmy non-stop rozmawiali, tak? Ja poszedłem tu, okej, mam taką kartę, zdobyłem to, albo wydarzenie, odpaliłem teraz to. Dobra, słuchaj, ty pójdziesz tam, okej, fajnie, wiesz co, udało nam się teraz, mamy dwie plansze, gdzie mamy pola rozdziału, więc możemy praktycznie jedno po drugim bardzo szybko odpalić, nie? Na tej zasadzie. Były, więc tak, Karatka. Więc jakby naprawdę mi się to podobało, że okej, może nie było takiej współpracy na planszy obok siebie, ale była współpraca nad stołem na zasadzie rozmawiania, opowiadania tego, co się dzieje u mnie, obserwowania, może jednak mam jakieś zdolności, które działają na całą planszę, że tak powiem, mogę dowolną jednostkę coś tam zrobić. Więc mi to się podobało i mi się to podobało, jak to było rozwiązane, bo mówię, bo dawało też takie taka prosta decyzja, nie? Dane pole akcji jest jednorazowego użytku, jeden raz możecie tylko z niego skorzystać. Super. I to wszystko. I to dzięki temu sprawiło, że okej, mamy nagle strategię, taktykę, jak to podejść ty tam, ja tu i tu. Super. Każde z tych pól było użyte. Nie było pola, którego bym nie korzystał, beczka czy nie. Z każdego trzeba było skorzystać, bo inaczej byśmy po prostu nie dali rady. Więc naprawdę, kurde, no wszyscy... I to wszystko się spinało w taką jedną cholernie klimatyczną, moim zdaniem, całość. Ciekawą, wciągającą historię. Absolutnie. No to jaki werdykt? Już się zapewne domyślacie, że werdykt może być tylko jeden. Machina Arcana trafia na półkę. No bo, okej, instrukcja, problem, ale no, ja już ją znam, <laughs> więc ja już się z tym problemem uporałem. Mamy dodatki, które po prostu wprowadzają nowe karty, ale też nowe rzeczy, no ale wprowadzają kolejne rozdziały, które my możemy przeżyć, które chcemy przeżyć. Losowość, no jest i potrafi zaboleć, no co wam na to poradzę? No czasami będziemy mieli pecha i będziemy się przez to wkurzać. Ale to, co dostajemy in plus, Ten klimat, ta historia, to kombinowanie, to naprawdę, nie wiem, do mnie to dotarło. To może być bardzo subiektywne, ale do mnie to dotarło. Powiem Wam więcej, to jest bardzo ciekawe <laughs> porównanie. Nie wiem czemu, nie wiem, skąd ono mi się wzięło, ale jak myśmy w to grali z Basią, ja miałem takie poczucie, jak graliśmy w Horror w Arkham drugą edycję. To pierwszy raz, bo to była też pierwsza, Horror w Arkham druga edycja to była jedna z pierwszych gier planszowych, które graliśmy z Basią. I z jakiegoś powodu, to jest <laughs> inna gra, ona inaczej działa, okej, jest Cthulhu, ale inaczej zupełnie działa to niż tam. Z jakiegoś powodu miałem, nie wiem, miałem taki sam klimat mi się udzielił, tych przedwiecznych, tego zła nas otaczającego, tego takiego horroru. No to jest gra w klimatach horroru reklamowane. Nie jest to jakoś super straszne, ale jest dosyć, jest takie groźne. <laughs> To mówię, no jest tak, że się boimy, że o Jezu, co tutaj. Jest takie na zasadzie, jest tak czuć grozę, trochę klaustrofobii i tak dalej. Pod tym względem to jest taki horror. I jakoś wtedy tak mieliśmy i tutaj tak miałem, jakoś to mi się to udzieliło. I to jest absolutnie dobre skojarzenie, bo Horror w Arkham druga edycja był no, przez długi czas jedną z naszych ulubionych gier i ciągle pozostaje gdzieś tam w naszych głowach i sercach jako taka naprawdę dobra, klimatyczna gra. I się cieszę teraz, że mamy tą Machinę Arkanę i że możemy... I jesteśmy ciekawi i gdzieś tam popełniliśmy błędy i chcieliśmy pomyśleć o tym, dyskutowaliśmy potem o tym, co zrobiliśmy źle i co możemy zrobić dobrze następnym razem. Więc Machinę Arcana absolutnie polecam fanom Dungeon Crawlerów, polecam fanom gier Ameri, polecam fanom Cthulhu. To jest zdecydowanie tytuł, któremu warto się przyjrzeć. Tylko obejrzyjcie moją wideoinstrukcję, zanim podejdziecie do instrukcji z gry. Ale poza tym absolutnie na półkę trafia i w kolekcji zostaje. Tyle, moi drodzy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, chcielibyście wiedzieć coś więcej, piszcie w komentarzach. Odniosę się do tego tak szybko, jak tylko będę mógł. A póki co bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Galakta za przekazanie gry do recenzji. A Was, moi drodzy, pozdrawiam i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.